Przepraszam, chwilę musiałam włączyć mikrofon, ponieważ coś mi zaczęło jakby lagować. No i nie mogłam nic to poradzić. Właśnie widzieliście, jak przeszłam. Mm, dziwne, dziwną mapkę. Przejdziemy jeszcze do trolla. Dawno już tam byłam ze sklepu, ona ma tak. Cukier, sól, bułki i tak dalej, dobra tam. Ale kola też jest super. Super Coca-Cola jest. Dawaj dziadek, open the champions. O Jezu, żeby zbyt to było dobre. Tylko nie przejdę, bo to jest trochę dziwne. Też ty. Dajemy siebie. No co? To czym się łapało? Czy? I przypomnijcie mi, czym się łapało. Boże, ja małe. Proszę was. Ja się poddaję. <laughs> Nie umiem. Oh my god. Dobra, wybierzemy coś innego. What? Invisible? Żal, jak wy to zrobiliście. Chcę stąd wyjść. Dupa normalnie. O, dobra, nie. Teraz te. Jak na przykład ten. Gąsienica style. Creepuś. O, żal. Żal. Weźmiemy jeszcze raz.
O, żal, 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 dobra. To jest trochę, e, wybierzemy coś innego. To my bierzemy dziadka. Dobra. Dziadek wypada. Zium. O yeah. Dobra, to nieważne. Czek, dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Play with us. Yeah. What the hell? What? Oh my god. Aha. To trochę dziwne. Rojo. Z panem bawełną niszczymy. O oh yeah, baby. Dobra. Sobie spokojnie tu mogę żyć. Sobie chwilę poczekamy. Inne organy się wywalą normalnie. Na, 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 na. No żal. Nie wiem, jak to się kryje. Z, X, Z, Z, Control, Shift. Nie no, nic. Nic z tego nie wyjdzie. Wyspa. What? Oh my god. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Jest jedna monetka. Ja. Ja pierdolę. Ja pier... Znaczy ja pierniczę. Oh my god, oh my god, oh my god. Wow! Te kule się naprawdę ruszają. Ja my god, oh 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 my god. Kurde, głupie dziecko mnie czasami wkurza. Oh my god. Jedziemy. No pomocy! Nie! Jest, jest, jest! Nie, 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 nie. No żal. Ja dostaję w łeb i się przyczepiłam. Oh my god. Okej. Restart. Spróbujemy jeszcze raz. Ło, albo nie, spróbujemy tutaj.
Ziom! Wow, jakie to jest pojechane! Boże, żal! Jeszcze raz, to jest fajne. Jedziemy za kursem dwa. Jupi! Ja pitole. Oh my god. Okej. Okay. Dobra tam. Nie no, weźmiemy inne. Dziękujemy tobie, ale naprawdę to jest trochę takie ten. Ja pitole. Jum, jum, jum. Serio, to jest śmieszne. Yy, o żal. Ty, żal, nie mogę w to... to ten... O żal, chyba, że też mam wpaść. Wow! O ja. Okej. Okay. To jest trochę baby panda. Okej. Co? Z. No nie, no to są jakieś jaja, nie cierpię takich map. Oh my god. Ale Martyna, też to grasz? Jaki... Ja pitole, wow, jaki, jaki hardcore! <laughs> Dobra, idziemy, bo ja tego nigdy jeszcze przejdę. The Copes jeden. Porwało mi dziewczynę, nie! Dziecko ninja, level drugi. Jedź. Ja pitole, to jest moje serduszko. Żal, to jest moje serduszko? Oh my god. Porwali mi dziewczynę, no super. Ja pitole. Noob. Czekajcie, czym się łapało? No po prostu pitole. Pi, pitole. T, t, t. Ja pitole. Jum, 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 jum. Aha, ale fajne. Dan, dan. A ty, Martyna, przechodzisz play czy browse level?
Rose level.
Ja też.
Bo mi tamte normalne nie działają.
A mi tak. A żal. Aha, żal! Ale... Kurde, pitole. Żal. Moja głowa się zbugowała. Moja głowa się zbugowała. <laughs> Żal.
Nie!
Ze sklepu.
No, teraz grubas.
Ja uwielbiam grać dziadkiem i panem Kicałką. O żal, bo pan Kicałka może robić gąsienica style. Żal, moja głowa się zbugowała. Ja pitole! Jaki... <laughs> O, jaki fail! Jaki fail. Gąsienica style! Gąsienica! A że... O, ja! Ja, ja straciłam ręce. Aha, okej, więc ja jeszcze tego nie wszedłem. Dobra, biorę dziada.
No, co ja robię?
Skok przeznaczenia. Ja. O, ale... Jaki hard. Czekaj, dobra, patrzymy na Martyna. Ej, a kogo to jest mapka?
Nie wiem, ale to jest jakiś pogo park.
Pogo parkour. Czekaj, pogo parkour. Ale nie no, czekaj. Ale wzięłaś tą... Martyna, ale to wzięłaś tą pierwszą z góry?
Nie wiem, ale to jest jakiś pogo park.
Pogo parkour jest super. Martyna, pogo parkoury są najlepsze właśnie. Ja przechodzę Minecraft demo. Zobaczymy, o co chodzi. Okej. Building house? O żal. Żal, coś, coś pożera, coś się tutaj pojawia. O żal, no giń. No nie no. O ja. Straciłam moje małe łóżko. Jaki... Oh my god. <laughs> Martyna, ty patrzysz na mój film? <laughs> Żal.
Ja chyba na niego patrzę.
Nie no, bo możesz sobie wziąć drugą kartę, ten, nowe okno i wiesz.
Mówię, ale na razie nie.
Boże, to jest takie śmieszne ta mapa. To jest Minecraft, dobra, dobra, przejdziemy to jeszcze raz. No a ja wjechać, no jedź. Ło, udało się. Lawa? Aha, okej. I ja, albo, t- dobra, jedziemy tam. Ło! Będzie demo. Creeper! Creepciu i diamenty. Jaki, Jezu, jak się straszyłam. Dobra, ten creepcio był fajny, dobra. Zabieramy sobie trochę drewna.
To jest house. Yeah, budowałam sobie domek. Control. Ja pitole. Jaki, jaki, jaki hat? Dobra, jedziemy na lawę. Eee, jedź tam. Gnojek jakiś. Ja pitole. No jedź tam, ty gnoju jeden. Jaki gnojek. Nie. Nie no, myślałam, że tam gdzieś się przejedzie. Chyba, że miałam przez diamenty przejść. Dobra, to nieważne. Ale to tak było śmieszne. Dobra, coś tam kurs, coś tam, coś tam, coś tam, zielone, coś tam, coś tam. A, kurs, to jest fajne. Ja zawsze chodziłam, to jest super. Boże! Jaki, jaki, jaki? Nie, nie idziemy. O, moje serduszko jest jeszcze. Aha, ale krew się leje. O ja. Play. Dobra, dawajcie tak. To moje śmieci. To moje śmieci. Oh my god. Spróbuję się to jeszcze raz. Nie mogę. Dobra. Zabij ich wszystkich. E, nie no. Spacja. O jaki. O ja już chciałam. Dobra, jeszcze raz. Ja pitole. Yeah, baby. To moje śmieci. To było dobrze. To moje śmieci. Czekaj, co tu pisałam? O żal. O żal. Ja w ogóle nie mogę tych kółek, tych piłek dosięgnąć. A, chyba coś się... E, dobra, tam. Dobra, dawaj. What? What? Że... What?
Nie, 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 nie. Haha! No nie. Kurde, dupa mi utknęła. Dobra, wybierzemy tą babę ze sklepu. A moje cukier, moje zakupy! Eh. <laughs> Ale ona fajnie skacze. Dobra, zakupy. O, o mam Coca-Colę jeszcze, ha! Nie, cola. <laughs> A, jestem do góry nogami. <laughs> Martyna, musisz to po prostu zobaczyć. <laughs> Dobra, wyjdź sobie z tej mapy.
Zaraz próbuję wyjść z wnętrza dinozaura.
Pokażesz mi to wnętrze? Pokaż. Ale jestem ciekawa, kurde. Przepraszam. Ale mi się beku chce. Okej, dobra, tam. Dobra, bierzemy ciebie, gościu. What? Ale tego ma się... Oh my god. Dobra, bierzemy ciebie, pan Kicuk. Że wszystko się ryje na niego. No wypuśćcie mnie.
Julka, powiedzieć ci, co żalowe jest.
Co? No dawaj.
Szłam do wody ten gościa, jak co idzie na tym takim wózku, jak naukowym. I noga mu się ten...
O żal. Czekaj, ale jakim gościem? O żal! Stop! Good!
Czemu masz takie brudne te spodnie tutaj?
O żal. Jopi! Żal. Straciłam moją czapkę.
A ja wpadłam do wody.
Aha, do wody. A mi się głowa pra- a mi się wcześniej głowa zbugowała. Nie wiesz jak. I dobrze, ale zobaczy, zobaczysz pewnie potem sobie na YouTubie. O żal, <laughs> żal. A gąsienica style. Cofać się, cofać, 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 cofać.
Jopito. No kurde, suń się ty. Normalnie gąsienica stylaż nie działa, no. Ty... Kurde, jaki...
Biorę babę ze sklepu.
Jaki gnojek. Jaki gnój. Jaki gnój! Kurde. No, dobra. Teraz się ruszę, już to cię zabiję. Ty żal. Oh my god, ale mam skojarzenia.
Tak, masa chciała.
Martyna, ja mam skojarzenia co do tej mapy. Taki facet, taki facet rzu- rzucił się na dziadka. <laughs> No właśnie, on na nim leży. Jak zobaczysz to, zobaczysz to. <laughs> Oh my god, dobra. Wezmę nową, bo to mnie przeraża.
Czekałam.
Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god.
Ja straciłam głowę.
O, moje dziecko się zbugowało. I ona ginie, bo noga się rozwaliła. <laughs> Teraz, teraz typie max siedemnaście. Dobra, biorę tego...
Ojej, to jest.
Ja, ja wziąłem... Ty, ty Mikołaj stracił dupę. Spadła mu. No serio.
Masa wyleciała.
Naprawdę, dupę mu ten żal. A ty jaką mapę? Ja przechodzę Cool Roblox Boy dwadzieścia trzy.
Ja chaos.
Nie, bo mi chodzi o twórcę. Żal, jaki lag.
Strasnęłam
O, jaki lag. Jaki lag, ale gąsienica stanie śmieszna.
Coca-Cola! Nie! Spójrz!
Struś! Go away.
A, moja głowa!
Ja to chyba sobie wezmę tą, tą babę ze sklepu, a nie pana Kiciałkę. Uciekamy. Moje zakupy żyją. Je.
Nie widzisz, dobrze, że nie widzisz, co się dzieje.
Pokażesz? <laughs> To, ale poczekaj, bo ja muszę zawieźć babę ze sklepu tam wysoko. Czekaj. Na chwilę zastopowałam. What the f...
Baba ze sklepu.
<laughs> Ale jej się rozpackało. Dobra. Eee...
Się zabił.
Dobra. Tak. E...
Ja sobie teraz biorę kogo? Tego faceta z żoną. Na skuter.
Żal, chyba mamy na cyckach ten.
Jedziemy, chłopaki.
Tyle się.
Zresetuję ten i jedziemy. Ja pitole! Oh my god. A niektórzy się śmieją z Amerykanów, którzy jeżdżą na takich wózkach. Oh my god, znowu mi cukier wypadł. Śmieją się z ludzi, którzy jeżdżą na, jeżdżą na takich wózkach, a potem okazuje się, że to jest strasznie trudne. A to ja myślę, że to jest takie proste. O, prze-, o przepraszam, zabieram. Pokonaj lęk. Oh my god, zabijają mi babcię! Nie. Martin Moro, czy coś takiego. Cukier mi wypadł. Hey, I'm Romero. I hope you can. Coś tam, coś tam. Dobra, przyjadę sobie. Oh my god. Ja moje zakupy, ale Coca-Cola została, ha, ha, ha. I co, wątpiliście we mnie? Nie, Coca-Cola mi już wypadła. Level trzy Wizard Army. Oh my god, co oni mu zrobili? Wygnojki jedne. Została mi tylko kiełbasa. A wcześniej nie zgadnijcie, co mi tylko zostało. Ziemi, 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 ziemi. What? Okej, więc do tego nie przejdę. To jest strasznie ten Punk Tonk Ninja. Nico Wills. Okej, Nico Wills. Dobra. Oh my god. Chwila, tak czytamy, czytamy. Welcome to Nico Wills. Don't try everything ever. Careful stripes. Dobra, czyli tak. E, Neko Mario. Oh my god. Zgra Mario. Jakie fajne! Nie, no nie mogę tam doskoczyć. O, już. Jum, o lol. Eh. Mario, Mario przecież to szybciej na tym. Martyna pokonaj lęk. Ja pitole! Ja pit! Ja pit, ja pit, ja pit, ja pit, ja pit. Oh my god, oh my god, oh my god. Dobra, jeszcze raz to przejdę, to jest fajne. No tak, to jest fajne. Ja! O! <laughs> Jeszcze raz.
Jaki ty poziom przechodzisz?
A coś ci podam nazwę, tylko muszę to przejść właśnie. Oh my god. Ja! A ja ninja, po... ja takiego faceta fajnego. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Oh my god, się męczę z wejściem. Ja pitole.
O no nie, no spadłam ze schodka, no. No żal. Ja, ja, i jeszcze spadłem z tych trzech schodków, no super. No, wchodź mi do tego. Dobra, trochę się cofnijmy. Jop, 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 jop. No nie, no dziwicie się, że ludzie na takich zabawkach jeżdżą, a potem mówicie, że to jest proste. A tak naprawdę to jest trudne jak normalnie. Jop. No kurde, a niektórzy nawet, a niektórzy tracą organy tylko żeby normalnie mieć nogi. Nie no, ja pit, nie, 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 nie. Nie, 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 nie spadniesz z tych schodków. Jop. Jop. Nie. No i super, utknęłam. No super. Jop. Jop. You no you you didn't, ty lubisz mnie. Uf, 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 uf. Moja czapeczka mi spadła. Pomoc! Oj, tknęłam. Wiemy też skojarzenie, spokojnie. A ja musiałam uciec.
Rolling. Osiem.
Martyna, weź sobie Killer Ball. Killer Ball. Ja to Mikołajem robię.
Mikołajem.
No! Widzisz to? Jakie to fajne. Dobra. Albo wiem. Wezmę inną osobę. Biorę mangę. O, Cat Style. Oh my god. Ja pitole. Gąsienica style.
Słuchaj, ej.
Gąsienica.
Słuchaj mnie. Zaraz to kończysz i ja ci kupię.
Okej, cicho masz być.
Ja ci dam.
A żal, jakie ma, jakie ja mam skojarzenie do gąsienicy style z tym dziadkiem. Oh my god. Ty głową mu odpada temu dziadowi. Nie, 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 nie. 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 No kurde. Żal. Okej. Eee, <laughs> jak się to ma, no widzisz, widzisz jakie to, to jest dziwne? Dziadziuś, ż, dziadziuś, dziadziuś, dziadziuś. Oh my god. Ja, o, what? Aha. Okej, dobra, przejdziemy sobie mapę. Master zero jeden. Pan bawełna. Co? Ty...
Pan Bawełna. A, pan Bawełna. Pomocy, pomóżcie pana Bawełnie! Oh God. Dobra, tam. Ja nie będę zawracała głowy, wy sobie tam przejdzie. A no, ostatni ten, to przejdziemy sobie pogo parkour, tak jak Martyna akurat przechodzi. Pogo parkour. Oh God.
Jutro masz W F?
Nie. Okej, wam nie będę przeszkadzała, wy się bawcie cały dzień. I niedługo będzie odcinek z Wolf Quest, który oczywiście dla was będzie bardzo ważny. To pa!